Siema, z tej strony ekipa Dyni, jest z nami Nawia, Wuda i Alartanus.
Cześć.
Siema.
Siema. Siema, siema.
Dobry wieczór.
Dobra, tak.
Kulturka.
Siema z rana.
Pierdolę, F1, no jest, <laughs> działa.
Dobrze, od czego mieliśmy zacząć? No.
No, dzisiaj mieliśmy zacząć od domu Wudy, czyli Wuda.
No to no.
A, no tak, tak.
Zapraszamy.
Czekajcie, czekaj, czekaj, to MTV Cribs. Ej, Rudy, suń, suń się, suń się. To MTV Cribs, nie? Zapraszam was, nie?
Wjeżdżamy ci na chatę.
To weźcie może Wera pierwszego
Tak.
Flynn, usuwasz dowody, tak?
puśćcie.
Demolka.
No.
<laughs> Okej.
Dobra. <laughs>
Weru, dawaj, Weru, chodź tutaj.
Back.
Masz bałwana!
Alaj, ho. Alaj.
I
No, tutaj
Chodź.
obrazy.
taki obraz. No.
Chodź, a.
Tutaj mamy tarasik taki nieskromny, tutaj jeszcze trzeba go poprawić. To jest creepery z góry w ogóle ratują często, więc wiecie, nie? Trzeba poprawiać. <laughs>
Pa. Jebie. A.
Po lewej stronie mamy wejście tutaj do Nuna. To znaczy
Ach.
To nie idziemy.
do jego klatki.
No do klatki schodowej, tak. Klatka schodowa.
No.
To ja widziałem, do łazienki chyba.
Na dół
Dobra.
To nie jest łazienka.
się schodzi do...
No, o, do łazienki, do łazienki.
To nie jest łazienka.
Na dole jest zresztą jego ogródek jest, no.
Ile ludzi. Dobra, ja za wodą tam idę. No, dawaj, dawaj.
Dobra, schodzimy na dół, schodzimy na dół.
Wiesz, że się
O, Sony.
Do...
wpasowujesz w ten domek taki drewniany.
<laughs> Patrzcie na Sonego.
Ty. Sorry, sorry, sorry.
Sony znalazł odpowiednią chwilę.
Wróćcie, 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 wróćcie.
Wracam się, wracam się.
Do magazynu teraz.
O ja, jaki labirynt.
<laughs> O ja, czekajcie, czekaj, czekaj.
O ja.
Dobra,
Uuu.
Myślałem, że to Rudy taki łeb miał.
obroniłem cię, nie? Dobra, tutaj mamy magazynik mały, nie?
Mózg na wierchu.
Tutaj mamy czarowany i czarowany...
Ty gdzie to jest? To jest chyba pod domem Bananosa.
Nie, to jest mój dom. <laughs> Nie, Lord...
Ale pod domem.
No, to jakoś tak. <laughs> Nie, ale to jest moje, ja to sam robiłem. To jest to.
Nie, spoko, spoko.
Tutaj, ej. No, tutaj mamy hodowlę i takie różne tam pierdoły. Ogólnie
Ale bezpiecznie.
Alar, nie biegaj!
Tak, wszyscy naraz. Gangbang, oh yeah.
tutaj miałem trochę małe problemy, bo tutaj spenetrowane jakieś jaskinie, te takie różne tam pierdołki. Ej, nie zbieraj mi zboża! Podeptałeś! O ty!
Rudy Cwelu.
Na dole mamy tutaj trzcinę cukrową z bambusy, nie?
Back.
I takie tam.
Twoje pole nie wytrzyma długo natarcia.
O ja, ma.
No.
Haczki ma z diaksów.
Ej, nie skaczcie po tym! Nie.
Głupie szczeniaki, niszczycie mi pole!
Weźcie.
Dobra, dalej idziemy, bo...
Moje pole!
Kurwa moje pole.
<laughs>
Back.
Okej.
Dobra, czekajcie, czekajcie, bo tutaj tu Nawia mnie tutaj wyprzedziła.
Daj, ale wbijaj. Daj. O, jestem.
No dobra, idziemy teraz na górę.
Z powrotem.
Zaiste.
Epickie schody w górę, nie? Muszą być.
Nie.
No więc tak, dom dokończony w 100% nie jest, ponieważ bo w górę jak się przekopie, jest kogoś dom. Pójdę w dół, jest jakaś tam winnica czy co, po prawej stronie jest znowu kogoś dom.
Którą zaraz pokażemy, taka propos.
Pójdę w dół, to też coś jest, więc ogólnie tutaj mieszkania nie będę miał.
O, siema Sony.
<laughs>
Ale Sony nieogarnięty, on jest na publicznym.
Jest Sony jeszcze.
Ogólnie tutaj będzie, o tutaj, ej,
A kiedy Sony wszedł?
On się wpisał coś.
ogarnijcie, ej, co tu jest? Ej, co tu jest, co tu jest?
Ogarnij sobie.
Dobra.
Kto to? Zobaczcie, co tu było, co tu było? Tam gdzie są takie te...
Gdzie?
Gdzie są te półpłytki.
Tam jest winnica.
Winnica. Czy...
O, winnica, to dobrze
To jest woja.
<laughs> Tam jest wojo.
mówiłem.
Lol.
O, tutaj jak się przekopiesz, w tą stronę, to jesteś w ogródku...
Jest coś, nie mówmy to, to jest sekret.
W moim.
O, właśnie to.
No, to sekret.
Nuna.
A nie, to...
No.
Weru, nie...
Tak.
Weru!
Jesteś w czyimś ogródku, nie?
Ja wiem co to.
<laughs> No, to było na tyle,
Dobra.
To jest secret
to teraz
Lew!
passage.
oczywiście. Tak, tak.
Już?
Łapka.
Nie śpij, nie śpaj.
Czy...
Dobra, to teraz...
No patrz, kradną itemy, no.
Wszystko jeszcze, czy...
Nie, no tam chyba wszystko.
Tu jeszcze ma jakieś tajne schodki, które prowadzą donikąd.
Tu mam skrzynki jakieś.
No weźcie, idźcie, no.
Idźcie no.
Tam.
<laughs> Dobra, Weru, chodź.
O, cukier, cukier, cukier.
Kradną mi.
No i nic nie wciągnąłem. Ale mam jeszcze stejki.
Dobra.
Dobra, winica. Go, go, power, no go.
Weru, dawaj, idziemy, idziemy.
Dobrze.
Dawaj, dawaj, nie przestawaj.
Dobra, dawaj, idziemy, idziemy.
A, tak a propos to chata
Dobra, wychodźcie wszyscy.
No właśnie.
bananosa. <laughs> Przeszła tu...
To jest iglo bananosa.
Tak.
Bananowe iglo.
Nastrój świąteczny i tak dalej.
Tak, tutaj wchodzimy do piekielnej winnicy.
Save complete. Oh yeah.
Totalnej beki.
Tak.
Achievement get, kurwa, winnica.
Piekielna winnica jest...
O.
Tak. Tak, wojo, tak, alkoholiku.
Może posmakujemy sobie.
Od razu otwieraj.
Wow!
No.
Co jebo?
Jaka beka.
Co to było?
Co
Ale
I tak.
jebo?
się pali.
Sony pewnie.
Alarm, spoko.
Co to było?
Ała!
Wolę nie wiedzieć, co to było.
No.
Ale
<laughs> Dobra, no to...
Beka.
nieogarnięcie jest niezłe. Tu po prostu strumieniami leje się winko firmy Beka Industries.
Tak.
Odpalcie mi to.
Że mnie podczas...
Niebieskiego koloru.
Odpalcie mi to.
To takie
Rudy,
Bo to jest
specjalne.
weź mi odpal.
niebieskie wino No
Wino bogów, to jest wino bogów.
Otwórz.
właśnie.
Chyba denaturat.
Dzięki. O tak, jestem...
Tam jesteś denaturat.
Cicho tam.
Moje marzenia się spełniają. Jestem w beczce wina. Oj, teraz mnie zablokowali.
<laughs>
Beka.
Otwórz mnie!
Dobra, Weru, to jeszcze chyba ten.
A!
Rudy!
Chłopaki, ale wiecie, że ja się nie obrażę, jak mnie tepniecie tam do siebie.
Dobrze.
No zaraz.
A jak nie tepniemy?
Zaraz. Chodź Weru na górę, idziemy.
Będzie foch?
I tak dla widzów, to nie jest jakieś dziecko, to jest dziewczyna.
Nie chcesz wiedzieć.
Tak żeby od razu.
<laughs> Oje.
Wojo, czemu latasz?
O, dzięki, wiesz.
Nie, bo wiesz, ej, nie,
Ale to woja czy kto?
Lag.
bo się zdarzają takie noby, które twierdzą, że wiesz, że takie dziecko Neo, a nie dziewczyna, wiesz?
A, no tak.
Ale ja mam lagi.
Dobra, to tutaj jest, nie wiem jak to określić, pole winogrona.
Winogrona.
Stąd czerpiemy nasze dziwne
No i tutaj
Pomysły.
winogrono i jakiś debil tam coś rozkopuje. Gratulacje, kuźwa.
<laughs>
Zbieram.
Zbieram. Ludzie, wiecie ile ja się męczyłem, żeby to zrobić?
A tu urośnie przecież. Nie spinaj
Tak z
Namęczysz się
dupy.
15 minut?
znowu.
Nie spinaj dupy, urośnie. Jak dupę ścina.
Dupa urośnie woja?
Nie, on spina dupę i mu dupa nie urośnie.
Owieczki nam zlutowało.
I chuj.
Coś jeszcze stąd, czy możemy przejść do
No zamykaj drzwi za sobą.
Piekło!
Sedno.
fazy...
Do Netheru jeszcze, na chwilę.
O ja.
O, ten
Dobra.
No, na chwilę do Netheru trzeba pójść, no ty.
Nether tam, o Jezu.
Czemu zepsułeś noc?
Tam jest dużo do pokazania, stary, tam jest dużo do pokazania.
Była taka piękna noc, Wojo.
Zachciało ci się.
Frajerze.
Aj, no już się obrażają, no.
No i foch, i chuj.
Ale dobra.
I chuj, no i chuj.
Do Netheru.
Kto zmienił czas?
Jak ci idzie, ty, bo ja się... A, dobra.
Gonią.
Cheatery.
Murzyn na drodze, o nie.
Lol.
Tu, kurwa, sfelu, kurwa, kurwa ty.
Lota.
Nie ma lipy.
Ale faza.
Tu jest Nether.
Może nie wszyscy naraz.
20 do portalu.
Achievement get, we need to go deeper. Nie wiem, dlaczego dostałem taki achievement.
To będzie achievement get 10 people on...
Coś strzela.
Kurwa.
Okej, dobra, odsuńcie się stąd, proszę was.
Strzelają.
Bo jak...
Tak na dystans można pokazać, że jest tam...
Już się zaczyna Mordor.
O!
Możecie się odsunąć od impa, proszę was, tak?
Tutaj go przenieśliście, ja się tak...
O i!
A ja się tak dziwiłem, gdzie on jest?
Tak, to jest jeden z powodów, dla których... Odsuńcie się od impa. Naprawdę, ludzie, możecie się stamtąd odsunąć, bo zniszczycie wszystko.
<gasps> Zgasł!
O ja.
Gratulacje.
O.
O ja.
Gratulacje! Mówić odsuńcie
<laughs>
Ja się chowam do schronu.
się, no!
Wszyscy do schronu.
Dobrze, że ja mam
Nie,
Tu
zapalniczkę.
gratulacje,
Gdzie jest?
rosną grzybki,
tak.
Gdzie
Ja mam
halucynki.
jest?
zapalniczkę, nie bój się.
No to dobra, to tak, co tu przedstawić? Jest imp, tak?
O ja.
Ładny, cudowny, piekielny impik.
Ty, on się na mnie napalił.
Oh fuck, Pigmeny.
I jest jeszcze droga do Blazemanów, ale nie sądzę, żebyśmy jej pokazywali.
Woda, woda. Użyj tej łopaty.
Lota.
Dobra.
Dobra, to jest za daleko. Masz tą zapalniczkę?
No tak, no nie pokażemy.
To ją szybko włącz.
Ale droga jest daleka i prowadzi do jedynej prawdziwej hodowli Blazemanów.
Chodź tu!
Jedynej słusznej.
A. Nie mogę zabić go. O, zabiłem go.
No, to jest tak, ta.
No.
Ktoś nie wiedział, to nasz imp, który wygrał konkurs na Ender City.
Tak.
Chodź tu!
Ja tam jestem S-modem, więc się bójcie.
Chodź tu!
No, ale wyłapałeś.
No. Gdzie ten jeszcze?
Nie dostałem.
Tam jest.
Masz to włączoną
Dobra, to może wracamy już do świata rzeczywistego, bo jest
Czemu mi się HP nie zbiera?
Włącz to!
tutaj bubu.
Ciekawe jak.
Flynn, odpal.
Flynn, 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 chodź tu, Flynn, Flynn, chodź tu, chodź tu.
Czekaj, no.
Nie podpalaj impa.
To jest zajebiste!
<laughs> A co? Dobra, cicho.
Dobra. To teraz lecimy tam, gdzie mieliśmy. O.
No, Nawia, nie wypychaj mnie. Dzięki z nią.
Ty.
Gdzie lecimy? Dobra, lecimy tam.
Teraz ten tak jest fajny.
To znaczy...
No mamy teraz niby, wiesz, port i w ogóle, i port.
A, no tak.
Budowaliście?
Pojebało cię?
I portowe. No i portowe.
Creeperki!
Nawet ich nie przytulaj.
Pa.
Dobra, to może przejdziemy się już do tamtego miejsca, a potem zaczniemy budowę.
Ale pierw trzeba pokazać na surowo jak to wygląda.
A, bo my będziemy budować port, tak?
No.
Nie.
Nie.
Tak.
<laughs> Ogar.
No ja będę budować
Lol.
Rudy nawet ogarnia.
port, wy będziecie się patrzeć i mówić, nie, to jest brzydkie, tamto jest brzydkie.
Nawet Rudy ogarnia.
Norma.
Ale...
Gdzie wy żeście poleźli?
Właśnie też nie wiem, gdzie oni poleźli.
Do portu biegniemy.
Ja uciekam.
Tam gdzie ty winne.
No fajnie, że ja wiem.
No.
No, tam gdzie będzie port. No, powinnaś wiedzieć.
Fajnie, nie?
A ja wiem.
Jak ty na shifcie biegniesz?
Magiczny lasek.
Czy
O, widzę.
No właśnie, ty się tak
chodzisz na shifcie?
No.
schylasz. Masz jakiś krzywy kręgosłup, człowieku.
Piąteka.
<laughs>
Jesteś krzywym elfem. Stary, jesteś krzywy.
Aj.
Co?
Krzywy mefon.
No nie, oni już tam
O
Ja nie biegnę
są.
lol.
krzywo chyba.
Atakują!
<laughs> Lol.
Ła!
Jać.
Kurde, przez Ace of Spades mam przyzwyczajenie, że żeby odpalić
Woje cheaterze pieprz.
Wojo, schowaj mnie.
mapę, naciskam M.
Fireball.
Wojo mnie broni.
Przywalę ci ze stejka, to się złożysz na hity.
Dobra, i to jest to fajne miejsce, tak.
Bij murzynie.
W tej zatoczce będzie cudowny, piękny port, w którym możliwe, że będzie cumować statek.
Spaliliście mi skina.
Au.
To, Weru, coś jeszcze dodać?
Dobra.
Ująć?
Tak. Tu jest woda, którą Woje już zanieczyścił, jest zielona.
Ja się zajmę latarnią. Spierdalaj.
Tak, Woje się tutaj kąpał, to była jego doroczna kąpiel z
Nie lubię. Nie lubię cię.
Rytualna.
delfinami.
Święto!
Dobra. To teraz może zaczniemy budowę.
Ty teraz to spaj... No.
A następnie wrócimy tu.
Po przerwie.
Tak jest.
Tu.
No, jesteśmy z powrotem. W sumie już trochę zbudowaliśmy. Skład się trochę wykruszył. Ale nieźle.
Tak.
No.
Późna pora załamuje każdego.
Bywa.
Dobra, tu mamy latarnię.
Nie każdego, my zostaliśmy.
No, trzymam się. Dobra.
Narzekasz.
Mamy latarnię, którą zbudowali Nawia oraz Rudy, zdaje się.
Czuwamy.
Nie wiem, pomagał ci trochę?
No, pomagał, pomagał.
No, dobra. I moim zdaniem ładna, ładna.
Dobrze się spisał.
Fajna jest. Tam dalej Wuda buduje statek.
Mi się dach nie podoba.
Jest na razie...
Tak.
O.
Stan surowy.
Może teraz... A, fajnie wygląda tak w nocy to wszystko. Trochę ten statek tak.
No.
Jeszcze.
Jest na razie w fazie projektu.
Mi się podoba ta dynia w środku.
Jeszcze nie ma żagli, żagle dużo dają.
No. No to stan surowy jeszcze na razie, więc wiecie.
A to jest nasza, nie wiem, nasz port.
A i tutaj już się zaczął budować. No już konkretny taki port.
No myślę nad nazwą właśnie tak. Zastanawiam się, jak można nazwać ten porcik.
Stocznia.
Ale nie jak go nazwać, wiesz.
Ogólnie ten...
A.
Ogólnie tak
Beka.
Jaką nazwę?
dla widzów, ten statek miał być w środku, ale niestety jak zacząłem go budować, to...
Standardowo.
<laughs>
Mam. Wymyśliłem nazwę.
Okazało się zbyt duży.
Porta Beka.
Okazało się, że jest za duży.
Tak.
Dokładnie.
Tutaj mojego projektu, mojej budowy taki knajpa, speluna, coś takiego.
Stwierdziliśmy, że tutaj jak będzie stał, to też będzie dobrze.
Aha, Rudy jeszcze oczywiście zrobił rurę.
<laughs> A, tutaj w
Będzie tak.
Nie powinniśmy się zamienić,
przyszłości będzie...
Tu coś będzie na razie.
Rudy?
Tu na pierogi. <laughs>
O!
Aha, dopiero nie.
Proszę bardzo.
Tak, tak.
Może kuchnię jakoś potem zrobię.
A co na pięterku?
Na
O, sorry.
Aha, na pięterku zombie, zło i rozpusta, że tak określmy.
pięterku na razie nic ciekawego. Stan surowy. Tak. <laughs> To będą jakieś pokoiki, coś takiego. Na razie dużo tego nie ma. Teraz. Zabijemy zombie.
Dobra.
Następnie udamy się za Lunem do jego pięknego... Albo nie, najpierw chęcia.
No, na razie... Nie. Tu, nie, tutaj, tu jest jeszcze taki, nie wiem... To był pomysł, nie wiem czy wyszło, ale to ma być... Nie wiem, jak on się nazywał. No, osoba naprawiająca statki. To jest kowadło, jego narzędzia w skrzyniach i stół.
Aha.
I on sobie tutaj urzęduje, jak ktoś go zawoła, to naprawia rzeczy.
Spoko.
Taki luźny pomyslik.
Tu jakieś skrzyneczki, pierdółki.
Tutaj, tak, dużo bagaży i tego wszystkiego.
Kantor. Tu mamy jakiś.
Tak, kantorek. Tutaj profesjonalna proszafa.
Super szafa.
I siedzenie pana Mietka.
Narnia.
Pan Mietek lubi tu siedzieć, tak?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Rudy w szafie.
Dobra.
Nun.
Sorki. No, skrzyneczki.
To nie, to jeszcze nie, Weru.
Test.
Jeszcze nie.
Tak, tutaj jest coś... Kolejny dziwny wymysł mojego dziwnego umysłu, czyli kościółek piratów, dlatego taki różnokolorowy i dziwny.
Aha.
Jak u klauna w domu.
<laughs>
A gdzie jest rum? Rum. Gdzie jest rum?
Tak, rum, no, tylko rum, o jednym, no, dobra.
Czekaj, a kto to Flynn u was tak ten, nie czaruje, ty, tu u was Flynn tak czaruje, nie?
Arr.
No Flynn zabawi się w czary mary.
No to trzeba do niego iść po tego forum. <laughs>
Tutaj wejście na górę z ładnym, takim, no ładnym, no nie ładnym widokiem, ale to się zmieni, da się coś zbudować.
Na zatokę.
No postaram się coś tam zbudować, może jeszcze jakoś wyjdzie.
Statek UFO.
<laughs> O, jesteś. I ostatni, no ja, to jest ostatni punkcik, nie wiem, to można określić lożą
Latarnia się świeci. Beka. Dyni.
szefa piratów, herszta piratów, nie wiem jak to się określa, ale jest.
Loża VIP.
Kapitana.
Tutaj jest przejście przez ładny wodospad, który widać od zewnątrz. Nie ma nic zbyt ciekawego, ale wygląda.
Lecimy. Winda, szybki transport.
Za dnia widać trochę więcej, trochę lepiej, widać nawet... Może Weru wejdź do środka, czekaj. Tak, magia elfów, super, super. I jak wyłączysz foga, to widać, powinno być, jest przynajmniej widać tam statek, trochę statku
Beka.
No, ja mam.
i latarnię morską.
I latarnię.
Spoko.
No, widać.
No.
I creeperek.
Miejsce takie nawet ciekawe.
Który no, przed chwilą. No nie.
Ja się idę przytulić z creeperkiem.
Nie.
Nie, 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 bo wybuchnie, ej, ej, ej.
Nie, nie odejdźcie, to nie wybuchnie.
To w wodzie.
Ta Rudy już go tam.
<laughs> Rudy już.
Popieścił go już. Ała.
Rudy go tam całuje. Tak, Rudy, tak.
To nie ja.
No. Ej, no ja się chciałam z nim poprzytulać, no.
I to chyba na razie tyle, nie?
No tak, no w przyszłości, nie wiem, pomiędzy odcinkami ja tutaj przyjdę jeszcze, nie wiem, Weru pewnie też będzie coś robić.
To ja idę szukać creeperka. Creeperek!
Dokończymy jeszcze tutaj naszą
No.
dyniową zatoczkę.
Oj.
Wuda na pewno skończy swój cudowny stateczek.
O, moja łódka.
I na pewno powstanie tutaj jeszcze coś więcej. Nie ma.
Skończyłeś gadać?
Yeah, beka.
Tak. <laughs> Skończyłem. Oczywiście.
Jeszcze dwa tematy.
Jakie?
Jakie dwa tematy?
Nie wiem.
Aha.
Płynę. Ej, tutaj się
No.
No co, do następnego razu trzymajcie się.
nie...
Na razie,
No, to
Ej, a tutaj się na port
cześć.
Nara.
było krótkie
nie da ten.
No, cześć.
dosyć. <laughs> Może jeszcze...
Taką reklamę.
Ale nie jestem pewien, może jeszcze coś z tego będzie.
Wbija się mój kanał. Aha.
Aczkolwiek niekoniecznie.
Rudy, może przyszedłbyś tutaj do nas?
Płynę.
Nie, Rudy niech se tam popływa.
<laughs> Czekajcie.
Tego, ale jaką <laughs> macha tymi rękoma, ty.
Desant!
Tartar.
<laughs> Mordor, kurwa, Mordor.
Guzik.
O, ale paliło się.
Haha, i dobrze ci to. Dobra, no to tyle, nara.